Każdy z nas posiada pewne specyficzne zdolności, z którymi się rodzi. Niektórym łatwiej przychodzi śpiewanie, innym nauka języków. Talent wrodzony charakteryzuje się tym, że nawet z upływem lat nie zanika. Trwa zawsze. Ja swój talent poznałam mając sześć lat, w dość nietypowych okolicznościach. Obudziłam się w nocy i czułam, że muszę coś namalować. Ta potrzeba była silniejsza niż chęć dalszego spania. Więc wstałam. Wyrwałam kartkę z bloku rysunkowego i chwyciłam za farbki. Efekt był piorunujący i zarazem makabryczny. Mężczyzna leżał na plecach, a w jego twarz powbijane były odłamki szkła. Niewielka kałuża krwi tuż obok jego głowy wyglądała bardzo realistycznie, zresztą jak cały malunek. Moje własne dzieło przestraszyło mnie nie na żarty i zaczęłam donośnie płakać, co obudziło moich opiekunów. Nigdy nie znałam swoich rodziców, zostałam adoptowana. Byli jeszcze bardziej przerażeni niż ja sama. Zapisali mnie na wizytę u psychologa, która i tak nic nie wniosła. Lekarz stwierdził, że jestem zdrowa. Mój pierwszy obraz został spalony w kominku, a rodzina zachęcała mnie do dalszego malowania, jednak nic z tego nie wychodziło. Perfekcjonizm, jaki objawiłam w pierwszej pracy, niestety przepadł wraz z nią. Moje malunki znowu przypominały wytwory przeciętnego przedszkolaka. Wkrótce porzuciłam malowanie. Mój uśpiony talent musiał się znowu kiedyś obudzić. I tak też się stało, kiedy miałam szesnaście lat. Próbowałam zwalczyć w sobie tę chęć, ale było to ponad moje siły. W końcu nie mogłam przeżyć minuty bez myślenia o tym, jak bardzo znów chcę chwycić za pędzel. I stało się. W tajemnicy przed rodziną zakupiłam farby, stelaż i płótna. Całość zainstalowałam na poddaszu, które stało się od tej chwili moją pracownią. Na początku tworzyłam w bardzo nieregularnych odstępach czasu, gdy odczuwałam ten specyficzny rodzaj chęci, który popychał mnie do malowania. Jednak z czasem chęć przerodziła się w stały nałóg, z którego nie mogłam się uwolnić. Wystarczyło, bym położyła się spać, a w mojej głowie zaczynały rodzić się kolejne pomysły na wielkie dzieła. A każde z nich było mroczne, przepełnione agresją i złem. Moje pierwsze obrazy można opisać jednym słowem – trupizm.
Przedstawiały różnych ludzi, których łączyło jedno. Wszyscy umierali w bolesny sposób. Najczęściej były to ofiary wypadków samochodowych, choć zdarzało mi się też ilustrować ludzi topiących się i samobójców. Krew i cierpienie były motywami przewodnimi mojej sztuki. Nie potrafiłam jednak zrozumieć, co kierowało mnie do tego, bym takie obrazy tworzyła. Ich realizm zapierał dech w piersiach, jednak było w nich coś nad wyraz niepokojącego. Były zbyt autentyczne i to mnie najbardziej przerażało. Nie umiałam malować nic innego. Jakiekolwiek próby zilustrowania choćby martwej natury kończyły się totalnym fiaskiem. Wreszcie wpadłam w takie zapamiętanie podczas tworzenia moich prac, iż nawet nie potrafiłam dokładnie określić, jak powstały. Po prostu podchodziłam do płótna i potem mogłam podziwiać gotowy efekt. Z czasem przestałam malować tylko ludzi. Coraz częściej w moje dzieła zakradał się chaos i fantazja, przez co zaczęły przypominać twórczość Beksińskiego. Już jako dorosła osoba zaczęłam szukać sensu w moich obrazach. Ja, autorka, nie potrafiłam zrozumieć, dlaczego właśnie taką, a nie inną twórczość kreuję. Wtedy też postanowiłam zacząć sprzedawać moje prace, których zebrała się całkiem pokaźna ilość. Obrazy schodziły bardzo szybko. Kupców było wielu. Na mój mail trafiło kilkanaście wiadomości, w których ludzie chwalili moją twórczość i prosili o więcej. Lecz wśród tylu wiadomości znalazła się jedna, która mnie zaniepokoiła. Kim ty jesteś? I nic poza tym. Trzy krótkie słowa, które jednak wywołały dreszcz na moim ciele. Kim jestem? Sama nie wiedziałam. Nigdy nie poznałam prawdziwych rodziców, a moim jedynym celem w życiu stało się malowanie. Więc malowałam dalej. Wszystko wymknęło się spod kontroli, kiedy popyt na moje prace zupełnie ustał. Nastąpiło to, gdy moja sztuka stała się zbyt makabryczna. Twarze patrzące z obrazów były tak szpetne i tak złe, że mogłyby z powodzeniem zdobić ściany pandemonium. Ludzie się ich bali. Ja też.
Pewnego jesiennego wieczoru, nie mogąc dłużej tego znieść, zniszczyłam wszystkie niesprzedane prace i narzędzia, które miałam. To był błąd. W poranek po tym feralnym dniu obudziłam się dość wcześnie. Spostrzegłam, że moja twarz i dłonie umazane były czerwoną posoką. Krew zdobiła także pościel oraz ściany sypialni, a przede mną stał ogromny stelaż z pomalowanym płótnem. Obraz miał kolor rdzawej czerwieni, a miejscami były widoczne zacieki i skrzepy. Na pewno nie był idealny jak reszta moich dzieł. Był bardzo prosty w swoim przekazie. Ukazywał wisielca powieszonego na wyschniętym drzewie. Obejrzałam całe swoje ciało. Nie było na nim choć śladu zadrapania. Pełna obaw i złych przeczuć przejrzałam resztę domu, a nawet podwórko. Nie udało mi się znaleźć źródła krwi, której użyłam do tego okropnego obrazu. Nie mam również pojęcia, skąd wzięłam stelaż i nowe płótno. Wtedy zrozumiałam, że mój talent stał się klątwą. Ponownie zakupiłam pędzle i farby. Od klątwy się nie uwolnię. Wracając ze sklepu do domu, miałam wrażenie, że już kiedyś przeżyłam tę sytuację. No tak, przecież pokonywałam tę drogę prawie codziennie, ale jednak wtedy było coś nie tak. Podświadomie czułam, że zaraz coś się wydarzy. Nie myliłam się. Kilkaset metrów dalej byłam świadkiem makabrycznego wypadku. Rowerzysta został brutalnie potrącony przez samochód osobowy. Szkło posypało się na asfalt, a drobinki wbiły w głowę mężczyzny. Krew zaczęła powoli sączyć się na ziemię, tworząc kałużę tuż obok jego głowy. Tak, znałam tę sytuację, znałam tego człowieka. Mimo iż nie potrafiłam powiedzieć, jak dokładnie się nazywa, jego twarz utkwiła mi w pamięci. Mój pierwszy obraz. Teraz wydarzenia z płótna przeniosły się do realnego życia. Wróciłam do domu. Farby znalazły się na mojej palecie, a ja przystąpiłam do malowania. Dłonie dziko tańczyły na płótnie, a ja kolejny raz tak bardzo zatraciłam się w swojej pracy, że malowałam bezwiednie. Skończyłam. Obraz zupełnie nie przypominał czegokolwiek, co wcześniej stworzyłam.
Materiał był cały pokryty czarnym, nieprzenikliwym kolorem, a w centrum ilustracji stały drzwi do mojego domu. Spostrzegłam, że są pomazane od zewnątrz. Usłyszałam pukanie. Otworzyłam. Na zewnątrz panowała absolutna ciemność. Pomimo tego udało mi się wyodrębnić jeden kształt, który zdawał się być jeszcze bardziej czarny niż reszta otoczenia. Pochłaniał mrok, który szczelnie go otaczał. Witaj w domu, córko. Długo na ciebie czekałem. Chodź, pokażę ci świat, który stworzyłaś. Usłyszałam. Teraz już wiem, kim jestem. Widzę cel w tym, co robiłam. Weszłam w mrok.